Czekajcie, sobie odpalę. Hmm. Kurwa, nie mogę odpalić. Halo. Ej, nie działa mi zapalniczka, to niedobre. Mam fajerwerków, nie będę mógł odpalić. O. Dobra, zobaczmy. To jakieś osoby chcą dołączyć, co jest? Tak szczerze, ciężko jest. Dobra, za chwilę tu Graczol przyjdzie. Sandra, Jasiu, Martyna. Kto tam jeszcze jest? Eee, Murzyn, Wiktoria. Zobaczcie. All white. A tam ci idą, czy nie idą? Idziecie, czy nie idziecie? Idziecie, czy nie idziecie? tysiąc sześćset złotych na was wydałem. Dobra. Ja się co powiesz? Złóż życzenia dla widza tutaj.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, a dokończ ty.
Jebać policję i prokuraturę.
Dobra, jak będzie cztery tysiące osób, to strzelamy z B M ki.
Co? <laughs>
O, dobry pomysł, nie?
Dobry pomysł, zajebisty. Tylko... A co na to Sandra?
A to, to już twój problem. No ja dałem tylko pomysł.
A, a potem live sobie pójdźcie mój odcinek zobaczyć. Podsumowanie roku. Masny. Więc no. Jeszcze trzy minuty. Tam ci się ubierają. Witam tutaj. Ty, ile tu dziewczyn jest, Jasiu.
Serio?
No. Jest jakaś Martyna zero pięć i wygląda lepiej niż twoja, zobacz. Nie chciałbyś z nią ten?
Jak coś, to macie mój Instagram tutaj. A, to nie jest film.
To nie jest film.
Dobra.
Kurwa, jeśli za, zareklamowanie się nie ten. Nie powiodło. Dobra, za chwilę fajerwerki odpalamy. Nikoś, odpalamy fajerwerki?
Tak.
Ogólnie wesołego roku i jeszcze chuja do dupy wam życzę. Nikoś.
Co?
To Sandra jest. Złóż życzenia dla widza.
O, Sandra, y, jak będzie cztery tysiące osób, to strzelamy z tej B M.
Strzelamy z bębki.
Nie!
Tak!
Nie ma opcji.
Strzelamy z bębki.
Ale widzowie się zgodzili, ej.
No ale co mi to wchodzi?
Dla, wi
Widzowie!
Albo jak dadzą lajka pod filmem na
dla widza tego nie zrobisz?
Dobra, dobra, słuchajcie.
YouTubie.
Yy, trzy pięćset i strzelamy z M trójki. Yy, wesołego nowego roku wszystkim.
Widzowie!
Woo!
Em, jak ktoś zostawi em, dwadzieścia milionów, em, to em, Jajkami o, do obdusami.
Co ty, gdzie ty poszedł, gdzie ty?
Żeby nie pa...
Na?
Dobra, natural.
Co?
Natural, jaki ty fancy jesteś.
Jestem. Kocham was wszystkich. Szczęśliwego nowego roku.
Dobra.
Żebyście szanowali murzynów.
Kto ma timer? Kto ma timer?
Szanujcie murzynów.
Za dwie minuty!
Jebać murzynów!
Nie mów tak! Nie mów tak, rasisto!
Pierdolić tych czarnych!
Nie!
Dwa tysiące, nie, czekaj.
Nie.
W dwa tysiące dwudziestym drugim szanujcie czarnoskórych. Bez kitu.
Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym drugim wszystkie murzyny...
Nie, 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 nie! Co ty mówisz? W ogóle pójdziesz siedzieć. Sorry, Instagram administration. Przytrzymaj mi.
Ale jeszcze Grzesiu coś chce powiedzieć.
Za ile? Nie, już nie możesz nic mówić. Strzelamy z bębki.
Jesteś pierdolnięty.
Strzelamy z bębki.
Dawaj go na, na aucie go?
Jak to
Nie.
Daj, ja trochę.
zrobisz, to cię wpakujemy w rurę.
No, no nie, roz, nie rozrywaj tego, bo to jest ląd.
No to daj to wyjmę, no.
No nie, już to sobie już sobie poradziłem.
Nie, ja chcę.
No, dobra, Rafciu ląd. No dawaj, bo teraz to my też musimy!
No kurwa, no patrz, mam, mam.
Rafał! Trzymaj, trzymaj!
To?
Nagraj tutaj jak szef robi.
Ale nie widać. J D na czacie na nowy rok. Dis, ty kurwo.
Nie wyzywaj Disa! Dobra.
O, no odpalaj.
Odpalam, odpalam.
Jebać disa, pedofila. Daleko od... Kurwa, spierdalaj!
No!
Witam.
Smutny jak pan.
Wszystkiego najlepszego.
tysiąc sześćset złotych za coś takiego! tysiąc sześćset złotych za to zapłaciłem!
Ja bym cię wyruchał za dwieście złotych.
Wyruchali mnie, kurwa, w pierwszym!
Wyruchali cię jak murzyn Jasia dzisiaj.
Dobra, y, wszystkiego najlepszego.
Do tego przestanie ruchać. Ale...
Szczęście.
Sergio, wszystkiego najlepszego.
Nagrywasz?
A, ja już ten.
Wypiłeś?
Ja już wypiłem i wyjebałem kieliszek.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nagrywaj.
Dawaj, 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 Jasiu! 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 Jasiu, dawaj! Jasiu! Jasiu! Jasiu!
Kurwa, ja się...
Eee! No debil!